Nowym projektem realizowanym w Gdyni w różnych miejscach jest idea przystani. To idea polegająca na zorganizowaniu w poszczególnych fragmentach Gdyni miejsca spotkania. Miejsca, w którym mieszkańcy mogą przyjść nieodpłatnie, korzystać z różnego rodzaju zajęć, aktywności, ale także być ze sobą razem. Myślę, że to bardzo ważne. Ta przystań powstaje na Witominie, pięknej dzielnicy z tradycjami, z piękną historią, ale też tej dzielnicy, która jest objęta w części projektem rewitalizacji. A więc takie działania w sposób szczególny, myślę, będą ciepło przyjęte przez miejscową społeczność dzielnicy Witomina.
Od dwa tysiące osiemnastego budujemy w Gdyni sieć przystani, centrów sąsiedzkich, które są miejscem integracji mieszkańców, spędzania wolnego czasu, również miejscem świadczenia usług społecznych. Właśnie taka przystań powstaje przy ulicy Widnej. Jest to budynek, który budujemy zupełnie od nowa, zgodnie z zapotrzebowaniami mieszkańców. Dziś widać już bryłę budynku i to jest ten czas, kiedy należy powiesić wiechę i właśnie z tej okazji spotkaliśmy się dzisiaj na Witominie, by świętować tę radosną okazję.
Do tej chwili przeniesione zostaną dwie gdyńskie biblioteki, czyli biblioteka na, e, obecnie mieszcząca się na Leśniczówce i biblioteka z ulicy Narcyzowej. E, co oprócz książek? Na pewno miejsce dla spo-, do spotkań, których bardzo brakowało w tych obydwu placówkach, e, które przenosimy. E, będą tam odbywały się różnego, różnego rodzaju aktywności dla dzieci, dla dorosłych. Będziemy bardzo ściśle współpracować, e, z Domem Sąsiedzkim, tak jak robimy to na przykład na Chylonii. E, I myślę sobie, że ten cały program, który będzie realizowany w bibliotece, będzie bardzo służył mieszkańcom całego Witomina, a tego nam bardzo brakowało.